Ludzie, tak trochę z innej beczki. Patrzcie, gdyby to było moje Volvo, które jest prawie nówka. Nie wiem, te drzwi się nie zamykają, nie wiem co tam kompletnie, ale ludzie, ale patrzcie, można kompletnie, to w ogóle nie idzie, ale to w ogóle idzie, jak tak spojrzycie tutaj blisko. Jezu, <laughs> trzeba by to przykręcać, czyli to trzeba by przykręcić jakoś tak u góry, ale też kurwa nie chce iść do góry, znaczy nie chce się zamknąć. Nie wiem, to trzeba by odkręcić. To w ogóle jest jakieś rozpierdolone ludzie, no kurwa. Patrzcie. To jest kurwa i to jest właśnie, to jest dlatego ja mówię. Tak? I te drzwi się kurwa, to są otwarte drzwi, nie? Dlatego ja mówię, kurwa ludzie, Volvo to jest kurwa kupa plastikowego skurwysyństwa. Kurwa, jak może nowa ciężarówka być za tyle, za 100 kurwa nie wiem ile tysięcy, 140, 150 i kurwa szafki, kurwa ludzie, no nie zrobić szafkę, że szafka ci się po kurwa 100 tysięcy kilometrów szafkę masz rozjebaną, no. Się nie zamyka, no kurwa ludzie, tak? Że ta szafka nie jest zamknięta, się nie domyka. Kurwa, jebana kurwo ty! Pierdolona kurwo! Jezu, jak ja nienawidzę tej kurwa marki pierdolonej, kurwa! Powiedzcie mi, czy to jest normalne w ciężarówce, która ma 100 tysięcy kilometrów, że ja muszę kurwa zakładać takie kurwa, jak to nazwać tą gumę? Jak to się nazywa to skurwysyństwo? To, żeby szafka mi się nie otwierała? No ludzie, to jest, wybaczcie, kurwa, Volvo to jest, no ja za <laughs> którymś razem to powtarzam. Jezu, to jest pierdolona, jebana, kurwiszą, pierdolona korporacja, no. Ludzie, gdybym ja był miliarderem, gdybym ja był pierdolonym miliarderem do kurwy! Nie no kurwa, nie, ja się nie będę nie, a wiesz co, a specjalnie ja się w to nie będę pierdolił, bo nie chce mi się, to nie jest kurwa, to nie do mnie należy, ja pierdolę się bawić, nie, bo słuchajcie, no co ja musiałem zrobić, tak? Musiałbym odkręcić to i czekaj, dać w dół bardziej, tak jakby w dół, żeby to szło, a to w górę, nie? Ale patrzcie, ale te panele, kurwa, przecież to wszystko lata. To kurwa lata, przecież to jest luźne, no gdzie taki panel, kurwa, luźny, skurwysyny, pierdolone. Gdzie taki pierdolony, luźny panel? No ludzie, no patrzcie, kurwa, no.
Ja gdybym był miliarderem, przysięgam wam, ja bym rozkurwił tą jebaną kurwa korporację Volvo. Kurwa, bym ją rozkurwił do kurwy. Rozkurwiłbym, zniszczył kurwa chujów pierdoloną korporację Volvo, które kurwa za 150 tysięcy ciężarówka, 100 tysięcy kilometrów, kurwa się szafka nie domyka, tak samo łóżko się nie domykało przy 1000 kilometrach, kurwa. Volvo to jest jebane, pierdolone, kurwa ścierwo, którego kurwa nienawidzę tej korporacji jebanej, pierdolonej, ty kurwo, ty szwedzka kurwa, albo amerykańska kurwo, ty. Bo to jest kurwa na Amerykę, nie? W Europie na pewno macie kurwa lepsze standardy, ale to amerykańskie Volvo, ty amerykańska kurwa Volvo. Spokojnie już, nie? Ludzie, ale nie, serio mówię. Tak? Ja wiem, można to rozkręcić. Nie o to mi chodzi. Chodzi mi, że jak kupujesz za 150 tysięcy ciężarówkę, kurwa, jakiś standard powinien być, tak? Jak ktoś kupuje za 150 tysięcy Mercedesa, będzie się bawił przykręcanie śrubek, kurde, i bo się nie dotyka, bo się ta klapa się nie domyka czy coś, no kurwa na pewno nie. Są inne standardy w samochodach. A w ciężarówkach, a to jebać na odpierdol to robimy, bo to jest wszystko kurwa ściema na masę produkowane. Kurwa, dlatego ja tak nienawidzę tej korporacji, kurwa, ja mam tak, nie mam respektu do Volva amerykańskiego, że ja pierdolę, no. Jeszcze raz, pamiętajcie, kurwa, 150 tysięcy człowiek wydaje, dzięki Bogu, że to nie jest kurwa moje, więc pierdolę to, kurwa. No. Ale kurwa dokręć to gówno, zrób coś, kurwa, żeby to nie był tandeta jakaś, kurwa, plastikowa, nie? Kupisz, kurwa, BMW, Mercedesa, 150 tysięcy, na pewno ci, kurwa, takie śrubki nie rozpierdalają się, że nie możesz domknąć, kurwa, nie wiem, dashboardu, czy tam, kurwa, tej szufladki takiej obok, czy, kurwa, nie wiem. No ja pierdolę, ludzie, kurwa mać, no. No weźcie, przyznajcie mi, kurwa, rację, do kurwy. Ja jebie, Jezu, jak ja nienawidzę Volva, kurwa! Jak ja z pasją nienawidzę tej kurwy amerykańskiej! Bo to jest amerykańska kurwa na licencji robiona. W Europie na pewno są lepsze standardy, chociaż chuj wie, kurwa, to wszystko jest robione teraz na odpierdol, kurwa, ale ta amerykańska kurwa! To jest amerykańska kurwa Volvo do kurwy! Żeby to był człowiek, bym zapierdolił, zajebał, obciął, kurwa, ręce, uszy, nogi, kurwa, ręce. Przesadzam, tak? <laughs> Ale kurwa, nie, rozumiecie frustrację, no kurwa mać, ludzie, 150 tysięcy ludzi, no. 150 tysięcy ludzi, 150 tysięcy dolarów, kurwa, ja pierdolę.
Tak jeszcze z innej perspektywy. Patrzcie, czekaj, kurde, bo jak to najbardziej oddalić, kurde, nie da się, patrzcie, no.
Ludzie, nowa ciężarówka, kurwa. Sorry. Kurwa. Ale patrzcie, dokręcone są śruby. To nie to, że te śruby są luźne. Panel jest tak luźny, tak? Tak pokazywałem, tak? Panele są kurwa luźne. Ale ja pierdolę. Jakie ścierwo. Ludzie, ciężarówka za 150 tysięcy z takimi szafkami. No dobra, mam coś, żeby zamknąć szafkę, ale ludzie, wiecie co? To jest porażka, to jest porażka. Pierdolone kurwa Volvo jebane. Jebane kurwa amerykańskie Volvo. Kurwa szmata pizda jebana.